Czwartek, 29 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł pisze do Rzymian o pewnej metaforze bardzo takiej, byśmy powiedzieli, dosadnej, kiedy mówi: przestańcie już używać waszych członków na to, żeby służyły grzechowi. Używajcie je, żeby służyły uświęcaniu, bo grzech przynosi śmierć, a jak oddamy członki na służbę Chrystusowi, to będziemy coraz bardziej święci. Jak będziemy święci, no to to się skończy życiem i to życiem wiecznym. To nie jest mowa tylko o członkach, to jest mowa o całym naszym ciele, to jest mowa o tym, że czasami dopiero trzeba naprawdę upaść na dno, stać się alkoholikiem, narkomanem, żeby doświadczyć, że tak się nie da, że człowiek jest zniewolony, że ciało ma rozwalone i że tak naprawdę to przynosi śmierć. Najgorsze są takie choroby czy takie grzechy, które nie są aż tak widoczne od razu. Człowiekowi się wydaje, że przecież to tylko przyjemność, wydaje się, że to tylko mały drobiazg, wydaje się, że przecież nikomu nie szkodzę, a ostatecznie jest to jakaś śmierć ciała. Tu myślenie Pawła jest bardzo konkretne. Jeżeli Chrystus jest twoim Panem, no to służ Jemu również całym swoim ciałem, pamiętając o tym, że tak naprawdę tu chodzi o życie wieczne, o życie wieczne. Musimy myśleć perspektywicznie. Jeśli będziemy myśleć tylko o dniu dzisiejszym, to tak naprawdę może się skończyć tym, że wymrzemy totalnie. Musimy myśleć perspektywicznie i tak żyć, żeby to życie nie skończyło się tutaj, ale miało swoje przedłużenie całkowite w wieczności. Psalm pierwszy jest bardzo dobrze znanym psalmem. Od tych słów szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, słów, które mówią, że szczęście człowieka przede wszystkim polega na tym, czy najpierw polega na tym, że umiemy mówić nie. Szczęśliwy człowiek to jest taki, który potrafi mówić nie. Ale zwróćmy uwagę, że to nie jest mówienie nie grzesznikom, bezbożnikom, to nie jest mówienie nie, nie odrzucanie człowieka, ale mówi nie radzie występnych, czyli nie odrzucam występnych, ale ich radę. Nie wchodzę na drogę grzeszników, czyli nie postępuję tak jak grzesznicy, ale nie odrzucam grzeszników. Nie zasiadam w gronie szyderców, ale tych szyderców nie odrzucam. Natomiast nie chcę się spotykać tam, gdzie oni się spotykają, tylko po to, żeby zrobić krzywdę, czy żeby udręczyć drugiego człowieka. Tak bardzo trudno nam jest oddzielić człowieka od grzechu, tak bardzo trudno oddzielić to, że nie musimy przecież słuchać grzeszników, nie musimy żyć według ich stylu życia, nie musimy chodzić tam, gdzie są zgromadzenia jawnie antywierze czy anty Pana Boga, ale to wcale nie znaczy, że nie możemy szanować czy kochać tych ludzi. I tu może tegośmy się powinni ciągle uczyć. Szanuję Cię, kocham Cię, jesteś dla mnie ważny, jesteś dla mnie bratem w Chrystusie, natomiast nie będę słuchał Twojej rady, bo ona jest niedobra, nie będę słuchał Twojego stylu życia, bo ono jest szkodliwe, nie będę żył tak, jak Ty żyjesz, bo mi chodzi o życie wieczne, a nie o to, żebym szedł w kierunku śmierci. Ewangelia pokazuje to, co jest tak naprawdę prawdą, co widzimy, co jest jakoś namacalne. Jezus mówi, że nie przyszedł przynieść pokoju, ale rozłam. I wiadomo, że mówi w innym miejscu: pokój mój daję wam, pokój zostawiam wam.
Ale tutaj rozłam jest rozumiany właśnie jako to, że tak, słuchasz Jezusa, to masz pokój w Jego sercu. Natomiast może się okazać, że jeśli ktoś tego Jezusa nie słucha albo ktoś nie przyjmuje nauki, to to będzie powodowało rozłam. I w wielu domach mamy taki rozłam, że jedne osoby są wierzące, drugie są niewierzące, jedne są bardzo za Chrystusem, drugie bardzo przeciwko. No i nie da się tego przeskoczyć. Znaczy nie da się zrobić tak, że jeśli mam Chrystusa w sercu, to na pewno z wszystkimi będę się mógł dogadać. No niekoniecznie. Jeżeli oni będą przeciwko Chrystusowi, to automatycznie może się okazać, że będą przeciwko nam. Że będą przeciwko nam. To jest taki bardzo, bardzo mocny realizm, bo żeby sobie nie wmawiać, że jest możliwy taki świat, w którym wszyscy się dogadamy, że będzie jedność i nie będzie żadnych po prostu rozłamów. No nie będzie. Jedność jest tylko w Chrystusie. Jedność jest tylko w Panu Bogu. Jeżeli nie będziemy wszyscy w Bogu, to nie będziemy jedno. Nie będziemy. Im prędzej sobie to uświadomimy i prędzej jakby zgodzimy się z tym, tak jak się godzimy, że ludzie jedni żyją, drudzy umierają. Jak się z tym pogodzimy, to będzie łatwiej dla nas, żeby nie zdradzać Chrystusa albo nie robić jakichś wysiłków, czy nie męczyć się nad jednością, która po prostu jest ze swojej istoty niemożliwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.